Domu próbowało zamieszkać aż trzydzieści rodzin, ale każda z niego wcześniej czy później uciekała. Podobno ciąży na nim klątwa pierwszego właściciela. Jeden z więźniów Oświęcimia miał tam znęcać się, zabić, a później zakopać swoje dziecko. Te wszystkie legendy dotyczą jednego z najbardziej nawiedzonych i przerażających domów w Polsce, czyli domu w Jaworznie. Mówiąc dokładniej, budynku, który znajduje się przy rynku w Jeleniu. Ten niepozorny i niczym nie wyróżniający się dom kryje naprawdę wiele mrocznych tajemnic. Od dwa tysiące czternastego roku po całej Polsce krąży wieść, że ten dom jest nawiedzony i w nim straszy. Wielu śmiałków podejmowało także próbę kontaktu z duchami. Właściciel budynku postanowił wykorzystać ten potencjał i otworzył w tym budynku escape room. Jednak okazało się to nieudanym pomysłem, ponieważ dziwne zjawiska utrudniały prowadzenie biznesu. Drzwi od domu zatrzaskiwały się tak, że właściciel nie mógł do niego wejść. Któregoś razu przy robotach na posesji właściciel znalazł też zakopany w ziemi naszyjnik, który zgubił bardzo dawno. Zanim mężczyzna stał się właścicielem tej posesji, więc jakim cudem ten naszyjnik tam się znalazł? Na tej nawiedzonej posesji chodzące w swoim rytmie zegarki czy też wirujące światła samochodów to codzienność. Jedna z mieszkanek Jaworzna twierdzi, że w czasie okupacji niemieckiej dom zamieszkiwał pewien mężczyzna ze swoim synem. Mężczyzna miał znęcać się i nieustannie bić chłopca, który niedługo później zaginął w niewyjaśnionych okolicznościach. Tą historię potwierdza też obecny właściciel domu. Sam właściciel wiedział o sławie duchów, kupując dom, ale podchodził do tego z dystansem i chciał trochę zrobić na tym biznes. I mimo że sam właściciel twierdzi, że nigdy w tym domu nic nie widział, to mówi, że czuje się w nim bardzo dziwnie i niekomfortowo. Sam właściciel twierdzi również, że nigdy nie spędził nocy w tym domu i nigdy by się na to nie odważył. Już podczas remontu domu miało dziać się wiele niewytłumaczalnych zjawisk, głównie dotyczących elektryczności. Sam elektryk panikował, nie wiedział, o co chodzi, wymieniał kable na nowe, a usterki wciąż się powtarzały. W otoczeniu domu dziwnym awariom ulegały także silniki samochodów. Pewnego wieczora pan Piotr, właściciel, chciał wrócić do domu. Jednak jego samochód nie chciał odpalić, dlatego pan Piotr zadzwonił po swoją żonę. I kiedy obydwoje wsiedli do auta pana Piotra, silnik samoistnie wszedł na największe obroty, jakby działała na niego jakaś niewidzialna ręka. Największymi miejscami aktywności tego domu ma być strych i piwnica. Ludzie, którzy odważyli się odwiedzić ten dom, twierdzą, że czują się w nim dziwnie, czują niepokój, dziwny napór na swoje ciało, a także ból i zawroty głowy. Polska ekipa Mystery Hunters odważyła się zbadać ten dom i Was odsyłam tutaj do ich filmu na YouTubie. Wydajcie mi znać, czy odważylibyście się spędzić noc w tym nawiedzonym domu.